Opowieść o słoniu, czyli dlaczego warto otaczać się spokojnymi ludźmi. Cisza i spokój.
Peace and quiet. Because there's this old story from the time of the Buddha, it's one of my favorite stories, of this elephant.
Jest pewna stara opowieść z czasów Buddy, jedna z moich ulubionych, o słoniu.
And this elephant was a really nice elephant.
Słoń ten był naprawdę miłym słoniem.
He belonged to the king.
Należał on do króla.
Now in those days, elephants were like your new Mercedes or BMWs.
W tamtych czasach słoń był jak nowy Mercedes czy BMW.
That's what you used to travel around the place with.
Używano ich do przemieszczania się po okolicy.
So if you had a really good elephant, that was like, having like a Ferrari car or something, somewhere, your prized vehicle.
Król miał naprawdę dobrego słonia. To było jak posiadanie Ferrari lub innego luksusowego pojazdu.
And so this really nice elephant, and always been very obedient and very compliant, until one day the elephant started getting a bit cranky.
Był to bardzo dobry słoń, zawsze posłuszny i uległy. Aż pewnego dnia ten słoń zaczął stawać się nieznośny.
He just wouldn't do, what he was told.
Przestał wykonywać polecenia. Nie chodził tam, gdzie mu kazano.
Would not sort of go where he was asked to go, and start to really mess around, just like when the elephant keeper was cleaning up, behind the elephant.
Zaczął poważnie rozrabiać. Na przykład, kiedy opiekun słonia sprzątał za nim, słoń załatwiał się prosto na opiekuna, pokrywając go odchodami od stóp do głów.
That's when the elephant would poo all over the elephant keeper.
Jeśli widzieliście, jak dużą kupę robi słoń, jest to bardzo dużo odchodów.
You've seen how much an elephant poos. That's a lot of poo. So the people looking after the elephant thought the elephant must be sick.
Opiekunowie słonia pomyśleli, słoń musi być chory, musiał złapać jakiegoś wirusa, skoro źle się zachowuje.
It must have some sort of virus or something that it's misbehaving. It's not its usual character.
To nie jest jego typowe usposobienie.
And they took the elephant doctor there. So it was a girl elephant.
Przyprowadzili lekarza specjalistę, a słoń był tak naprawdę słonicą.
They took the elephant doctor there and they tried everything and nothing worked.
Przyprowadzili lekarza specjalistę, próbowali wszystkiego, ale nic nie pomogło.
And then they maybe thought it was the elephant equivalent of menopause. You know what it is like sometimes.
Pomyśleli więc, że może to jest odpowiednik menopauzy u słonia.
Anyway, the elephants don't have menopause.
Wiecie, jak to czasami jest. W każdym razie słonie nie mają menopauzy.
And it was just they couldn't figure out what was wrong with this elephant.
Ale nie potrafili pojąć, co z tym słoniem było nie tak.
And so in the end, according to this story, the Buddha's previous life, he was a minister, and he said, I'll check this out.
Aż w końcu, a była to opowieść o poprzednim wcieleniu Buddy, był on wtedy ministrem i powiedział: sprawdzę to.
So what he did was actually go to the elephant stall and just stay there overnight, trying to find out what's going on.
Poszedł więc do stajni słonia i został tam na noc, chcąc wyjaśnić, co się tam dzieje.
In the middle of the night, he was woken up, the minister. There was some sort of weird sound behind the elephant stall in the middle of the night.
Minister obudził się w środku nocy. Zza stajni dochodził jakiś dziwny dźwięk w samym środku nocy.
Now, if you woke up in the middle of the night and you heard weird sounds from behind your would you go outside to check, or would you hide under your mattress?
Jeżeli obudzilibyście się w środku nocy, słysząc jakieś dziwne dźwięki dochodzące zza waszego domku, wyszlibyście sprawdzić, czy schowalibyście się pod kocem?
<laughs> Number one, you don't have anything to fear around here.
Po pierwsze, nie macie czego się tu bać.
Ajahn Brahm's here, so you're perfectly safe, guaranteed, money back guaranteed.
Ajahn Brahm jest z wami. Jesteście całkowicie bezpieczni, z gwarancją zwrotu pieniędzy.
And you don't pay any money anyway as well, except the deposit, which is a donation, but you can get that back if you really want to, but you're perfectly safe.
I tak nic tu nie płacicie. Może oprócz depozytu, który jest darowizną, ale możecie go odzyskać, jeśli naprawdę będziecie chcieli.
So he decided to go and check it out.
Poza tym jesteście całkowicie bezpieczni.
So he crept round the back of the elephant stall, and what he found there, there was a gang.
Tak więc zdecydował się to sprawdzić. Zakradł się na tyły stajni i ujrzał tam gang przestępców okradających ludzi lub wyłudzających od nich pieniądze.
These bad people, robbing and extorting money from others. They were meeting there every evening because it was quiet, to plan all the stuff they were going to do that evening.
Spotykali się tam każdego wieczoru, ponieważ było tam cicho, aby opracować plan na dany wieczór.
And he realized the cause of the elephant's problems.
Wtedy minister zrozumiał przyczynę problemów słonia.
Because the elephant was actually picking up on what they call the bad vibes from these crooks and gangsters.
Okazało się, że słoń przechwytywał tak zwane złe wibracje od tych oszustów i gangsterów.
Even though the elephant couldn't understand the English or whatever language they were saying, still you could pick up sort of the character of these bad people.
Pomimo tego, że słoń nie mógł zrozumieć angielskiego czy innego języka, był w stanie przejąć cechy tych złych ludzi.
And night after night after night, the elephant had picked up this bad character and had started to become a bad elephant himself or herself.
I noc po nocy słoń nasiąkał tymi złymi cechami, aż sam zaczął stawać się złym słoniem. Minister kazał aresztować gangsterów już następnej nocy.
And the minister just had all those gangsters arrested the next night, told the king, and he replaced them with monks.
Powiedział o tym królowi, a na ich miejscu posadził mnichów. Mnisi musieli więc spotykać się tam co wieczór, aby trochę pomedytować, porecytować, podyskutować o dhammie i tym podobnych sprawach.
So the monks had to meet there every evening, do some meditation, a bit of chanting, discussing of Dharma and stuff like that. And after a few days, the elephant came back to his normal character, just because of the good influence of others.
Po kilku dniach zachowanie słonia wróciło do normy, wyłącznie dzięki dobremu wpływowi innych ludzi. Ta historia opowiedziana przez Buddę ma bardzo głęboki przekaz.
And that's a very powerful story which the Buddha said. It's a story about the nature of the mind, psychology.
To opowieść o naturze umysłu, o psychologii.
If you hang around and associate with peaceful people, you become peaceful yourself, no matter what happens.
Jeśli otaczacie się spokojnymi ludźmi, sami stajecie się spokojni, niezależnie od wszystkiego.
It's one of the reasons why people like coming to stay at Buddhist monasteries or nunneries, because they sort of they link in to the peaceful and kind energies of the monks and nuns.
To jeden z powodów, dla których ludzie lubią zatrzymywać się w buddyjskich klasztorach mnichów lub mniszek. Mogą wtedy w pewien sposób podłączyć się do spokojnych i życzliwych energii mnichów i mniszek.
And so you come and stay in a monastery and you get calmer and more peaceful and more kind.
Przebywając w klasztorze stajecie się bardziej wyciszeni, spokojniejsi i życzliwsi.